Witam was, ja jestem MCOD, a to mój pierwszy odcinek z gry Władca Pierścieni Podbój. No to już otworzyłem profil, więc się wkurzyłem, bo nagrałem jeden odcinek i on poszedł się walić. No to zagramy. Tylko muszę ściszyć, bo mnie w ogóle nie było słychać wtedy.
Conquest. Capture all the territories.
Dobra, tak będzie. Mam nadzieję, że będzie słychać wszystko. Dobra. Jedziemy z tym treningiem. Jedziemy z koksem. Spoko. Zamknę się.
It began long ago when the Dark Lord Sauron crafted a ring of power to enslave the world of Middle-earth. To resist his malice, a last alliance of elves and men marched forth against his armies of darkness. In the vales of Mordor we fought for our lives and for our freedom. Learn well the arts of war, for they hold our only hope of victory.
Archers ready!
No to jest trening nasz.
Fire!
Czyli to, co się dzieje w grze, to już znaczy było w filmie, ale to już jest taki trening, żeby wiedzieć, jak się gra. Więc zrobię tylko ten trening, bo mi się nie chce po prostu. A, chwila. Sprawdzę, czy się nagrało dobrze. No, zaraz wracam. Dobra, jestem. No to możemy grać.
Move swiftly!
O kurde, nie wiem, jak się poruszać.
They wait for us upon the ridge!
Może jeszcze pamiętam, 3 lata temu grałem na strzałkach. Ja nie mogę. 3. No tak około 3.
Watch that ramp! Here they come! Orcs swarm the ridge! Attack!
Mam nadzieję, że lektor słychać. Twój lektor. Tam faceta słychać, co mówi.
Slay them with fury, men!
No jak tam chcecie, to czytajcie. Nie musicie czytać, nawet sam mogę. Tu mamy ataki lekki, czyli taki quick attack, średni taki normal ataki, heavy attack. <laughs> Nie wiem, czy dobrze powiedziałem po angielsku.
Fight on! Bring those orcs down!
Jak już wspominałem w Microvolt, że nie jestem dobry z Angola.
Don't grow overconfident! That was merely a scouting party!
O, kolejne combo moje, ulubione.
Well fought!
I jedyne. Więc musi być ulubione, nie? Dobra, nauczyłem się. Czas zastosować w praktyce. Jej. Nawalać. Tych jełopów. Czy czym te mędy są?
They won't give up! Neither must we!
No kurde, ginżesz.
No kurde! Czy to jest heroik? Czy muszę ich dwa razy nawalać? Nie, heroik, legendar.
The fire sword is an ancient weapon of deadly power.
Wreszcie. Jej, umiem taki atak. Ale taki jest lepszy chyba.
More orcs are hurrying up!
Coś mi się zdaje.
They outnumber us badly! Defeat them with your flaming sword!
Tak, przy na nim. Kiedy ich nie mogę dosięgnąć tym atakiem.
Well fought!
Chodź. Dobra, jest jeszcze taki, do łamania takich bloków. No, taki, że jak ktoś robi to, shift prawy i już nie ma tego bloku. I tak to dostaje hit. Damage. Wiecie, o czym mówię. Ale muszę chyba mówić głośniej, bo mnie w ogóle nie słychać. Dobra.
Drive them back! Don't let up!
Już nawet, żeby było lepiej, to muszę się garbić do tego kompa, bo mam go za nisko. Fotelik mam za wysoko. Yeah. Mam fotelik za wysoko, fajnie. Zginąłeś? Nie. Kurde. No widzicie, blokowali się, dostali. Tak samo.
Keep on fighting!
Ten też.
We have them!
<clears throat> Nie było może widać, ale się blokował.
Watch the flank! Orcs are coming from the east!
Oj, blokował się. Lewy, dolny, prawy, dolny róg. To jest ataki te ogniste, te takie.
Watch our flank! Quick, use your throwing axe! Well thrown!
Lewy dolny HP.
We must reach the top of the hill! Fight up this path!
Jeżeli widzicie, górny lewy FPS moje. Jeżeli widzicie. Prawy górny minimapka i moje życie. Ile ja mogę damage. Ale ich przesadziłem na drugą stronę ogólnie.
Only your Cloudbreaker attack can defeat them all!
No, a ile ich dużo, a ile ich dużo, a Boże.
Hurry! Fight up the path to reach the hilltop! Well done! Your Cloudbreaker attack turned the tide of battle!
Tak, wiem, że dobrze sobie poradziłem. Nie musisz mi tego mówić trzy razy.
Rally together and capture that point!
Powiedział raz. Trudno. Stań w złotym regionie przyjęcia. Nie pozwól wrogom wejść do kręgu. Jej. O, ludzie, jakbym tego nie wiedział.
Bring down the orcs! This point must be ours!
No, normalnie nie mogliby wiedzieć.
Capture that ground!
Chociaż, nie wiem.
Keep the orcs away from our banner!
<laughs> Nieinteligent mógłby nie wiedzieć, nie domyślić się. Czy jest takie słowo nieinteligent? Pff. Nie wiem. Ale dostał. <laughs> W rękę dostał i padł. Chciałem ci rękę, hello. Powinieneś nie żyć. A, okej.
The point is ours!
Jejo.
Orcs hide upon the ledge!
Łucznik. Najlepsza postać chyba.
We must use archer fire!
Chyba. Dla mnie najlepsza. Bo szybko wszystkich może wyciąć.
This battle needs archer support! Archers are at the ready!
<laughs> Jak Legolas.
That archer won't bother us again!
Golas, Golas, Legolas. Jak jest głupie teksty moich kumpli.
Orcs are spotted on the far ledge!
Jak jest po niemiecku Golas? <laughs> Legolas.
A flank shot! Hurry while we have the advantage! Capture the orc garrison!
Jej, żółta strzałka wskazuje cel misji. Mam nadzieję, że nic mi tu teraz nie wbije. Wcześniej było dobrze. W połowie.
Stand ready, men! Here they come!
Tam tylko raz mi wbili. W przeciwieństwie co było, kiedy robiłem z emerytalem tego. Microvolts. Microvolts. Sorry. Ja kopnę go w jądra. <laughs> O, to było głupie. Kopnę go w jądra! Yeah!
Those special arrows are quite deadly!
No.
Use them!
Boom! Ale dostał.
Orcs upon the ledge! Shoot them! Slay the orcs with special arrows!
Use poison arrows to slow them down! Use a spread shot to strike multiple foes! Fire arrows will knock them down!
Dobra, zwiadowca.
Use them!
Jest!
Only a scout can give us victory here!
A, to były seryjne strzały, ognista strzała, czyli taki wybuchająca i zatruta.
The scout must cloak himself with invisibility to slay them!
Shift! Dawaj!
A scout has answered our call!
Oj.
He has infiltrated their lines with scout invisibility!
O, okej.
Yes!
Yeah, mortal attack. Czyli atak z ukrycia. Taki, no nie, pół. Zabójstwo z ukrycia. Kurde no, będzie lepiej, kiedy nikt nie będzie słuchać. Czyli we wtorek i w środę czasami. Sorki. <laughs> Przewroty. Turli, turli. Oj, co się tam stało, chłopy. On akurat jest fajny, bo on ma 4 quick ataki. No, 2 to już takie normal i 2 ma heavy attack.
Special attacks can slay them! Use them now!
I bardzo fajny ma ten specjalny equip. Takie kopnięcia. I to już
A satchel bomb creates a deadly ambush!
Ktoś mi wbił do pokoju.
Use it!
No przerzuciłem przed chwilą. Co ty ode mnie chcesz?
Yes!
Pasuje. Odpowiedział. A tutaj ten łamacz tłumów. Zwiadowczy. Łamacz tłumów. Yeah. Zwiadowczy.
Zobacz, to jest lepszy. Yeah.
Excellent! That's how it's done, men!
Dobra, bierzemy łucznika, ale to i tak na chwilę.
This is it, men! We enter enemy land, and there's a control point that must be captured!
Dobra, jedziemy.
Storm it and show no mercy! Forward! Be ready! The final assault is at hand!
W ogóle lepiej się czuję, kiedy robię z kimś. Dwa razy lepiej.
Capture that point!
Haha, połowa padnie. Przez to przejdzie. I jak zawsze. Nigdy nie trafię swojego losu. Ojcz! A nie, to jego. Myślałem, że mojego. No kurde.
This war hinges upon a final point! Capture it and hold it!
Nie. Trafiłem.
Remain strong! The point is almost ours! This point controls the battlefield! We must capture it to win!
Mag, chodź.
A mage is needed for this fight! Magic is our only hope of victory!
Dobra, od razu naładuję swoją broń, czyli błyskawicę.
Unleash lightning bolts upon them!
Główna broń... No, szlak by cię.
What power!
Naciśnij i przytrzymaj.
Attack again with your lightning attack!
Nie działa.
They cannot withstand your lightning power!
Nie działa. Nie działa. Nie działa.
Well cast!
Naciśnij, a potem przytrzymaj. To już by był debilizm. No dalej w tym miejscu jest za głośno.
Destroy the orcs with special attacks!
Kurde. Weź.
They cannot stand before his energy blast!
<laughs> Taka ściana z ognia.
He burns our foes! His firewall attack is awesome to behold!
Yeah. Szlak. Te plusiki. Shift.
Look!
Po plusikach.
He has restored our allies with his heal power!
Leczenie po prostu. Jak się tak połowa ludzi pewnie domyśliła. Uratuję cię. Uratuję was. Oczywiście musieli go zabić. Tam ktoś doda.
They won't give up!
Kontrol.
Neither must we!
Tarcza ochronna! Mam nadzieję, że tu jakoś wyjdzie, bo się wścieknę. O, F. Walka wręcz maga. Yeah, nawalam laską. <laughs> Kij ci w oko. <laughs> Oj, sorry. Kurde. Przygniotłem go laską. Nie ma co. A dobra, teraz będzie walka z Sarumanem.
It is the Dark Lord, Sauron!
Tfu, Sauronem.
Sauron is upon the field! He must be killed at all costs!
A, jaki on straszny. A, Isildur się go nie boi. Jest. Bohater. Można takiego zdobyć. Odblokować, jak się połowę chyba misji przejdzie. Połowę jednej misji.
A, dostał. O szlak. Aha. O kurde. O szlak. Ale on wielki. Au, au. Pamiętam, jak to kiedyś Isildurem dedłem. Dopiero się wkurzyłem. Z cienias.
The greatest evil in this world comes forth!
Ouch.
We must slay Sauron!
O kurde, ile ty masz tego HP, koleś? Oj. O. O szlak. No i no weź, zginżesz.
It is over! At last, Sauron has fallen!
O ja. Ja go kopnąłem i go zatłukłem. O nie, to jest już pro. O ja.
The Dark Lord Sauron was overthrown that day, and the One Ring slipped from his iron grasp. And with its loss, Sauron was at last undone. But the power of his ring was not destroyed, and for as long as the ring exists, the spirit of Sauron lives on in our world.
Jej, moja facjata.
But the ring refused its new master and was lost, and for 2,500 years, Middle-earth was free of its evil.
Uff, no dobra, kończę, bo już się zlatują ludzie. No to cześć.